Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku. A w tym odcinku w sumie jest pokazane, jak pożyczyliśmy komputery, to od razu musieli to wrzucić do internetu, ale to już nieważne, to se wyłączę. Kurde, pożyczysz od kogoś 3 komputery z jakiejś firmy i od razu cię puszczają w telewizji. Ja cię, widzisz, jak łatwo być sławnym? Więc dobra, co tu mamy? Postępowanie, dobra, dobra. Widzowie, znowu musimy tam wrócić, bo nie wiem, nie rozumiem tego, ale dobra. No więc jeszcze raz. Tylko że teraz ma jakiś nowy alarm, coś tam, coś tam. Czekaj, co tam pisało? Nie przeczytałem. 60 sekund na coś tam mamy. Alarm pożarowy. Przewodowy ternek. Dobra. Brama wygląda, jakby była zamknięta, dlatego nie ryzykuję. Pójdziemy sobie od innej strony może. Myślałem, że to się da zniszczyć, więc wyjdziemy sobie na drzewo. A z drzewa sobie wyjdziemy tu. Czekaj, to jest w tym budynku? Tak. Dobra, coś tam pisało o jakimś alarmie po 60 sekundach. No ale kogo to tam obchodzi? Jak ja mam to niby? Dobra, dawaj mi to. Czemu pauza mi się klika, jak ja chcę zebrać cel? Dobra. Dobra, tutaj to, dobra, dobra. Co ty, nie zdążę. Czemu nie mogę wyjść z tej wody? Dobra, gdzie to jest? Dobra. Dobra. Czytaj szybki zapis. Dobra, tutaj mamy to. Dobra, dobra, dobra. Na spokojnie. Tutaj będziemy musieli tak uciekać. Tędy, tędy, tu. I teraz jak się dostać tam na górę? No to się wbijamy w bramę. Dobra, więc wyjście mamy tutaj już otworzone. Tutaj szybko sobie wyjdziemy tędy. Dobra, czyli tędy będziemy musieli wejść tu. Dobra, dobra, tędy, tędy. Tutaj na trzecie piętro. Tutaj to zgarniamy. Tutaj szybko wychodzimy, biegniemy tędy.
Drogę ucieczki sobie zrobimy. Dobra, czyli tutaj trzeba podstawić jakiś samochód. Lub. Czekaj, co tutaj jest? Tu będzie coś? Tu nic nie ma, dobra. Dobra, i teraz szybko. Tutaj powinienem sobie coś zrobić, ale już nie ma czasu. Dobra, nie wpadłem do wody. Dawaj, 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 dawaj. Czemu tędy pobiegłem? Ale, dobra, zepsułem. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Czemu się blokuje? Dawaj, szybko, 12 sekund. Klikam już E, klikam już E. Nie, nie mają mnie, nie mają mnie, dobra, dobra. <clears throat> No i pięknie, widzowie, dobra. 5 sekund jeszcze miałem, więc spoko nawet to wyszło. Tutaj powinienem tutaj zrobić, tutaj, więc poszedłem za bardzo na obkrężkę. Tutaj zrobiłem przeskok jakiś taki. Tutaj wyszliśmy, tutaj niepotrzebnie tu, o, tu zmarnowałem dużo czasu, więc to było akurat niepotrzebne. <clears throat> Dobra, dobra. Tutaj schodziliśmy, tutaj za dużo powinienem wyważyć ścianę i tutaj już wybiec. Już widzę, gdzie błędy popełniłem. Tutaj biegłem, biegłem, tutaj też się zablokowałem. Więc dobra, widzowie, kontynuujemy. <clears throat> No i pięknie, amator, osiągasz nową rangę. Super, jestem amatorem, już się cieszę. Palnik? Ej, bo tu ma amunicję. Dobra, kto by to ulepszał? No ja cię, znowu ktoś... A no tak, i bramę ktoś wyważył, nie no, straszne. Kto jest takim wandalem? Kurde, pożyczyłem jakieś bezpieczniki i znowu coś tam źle jest, no dobra. Potrzebna kawa. Serio. To sobie przeczytam, wy też sobie to przeczytajcie i za chwilę się widzimy. Dobra, mam jakiś domek letniskowy, co to jest? Czemu to są trzy kropki, jakbym miał zniszczyć trzy domki? Trochę porąbane. Dobra, więc... Ja mam tutaj uciec, to jest moja droga ucieczki. Tak, dobra. Tu taki jest samochód. Gdzie jest ten domek? Tutaj jakaś taka droga. Ten domek. No dobra, no to lecimy.
Czemu to się nie pali? Tak słabo. Kosztowności. $60. Gaśnica na wszelki wypadek. Jaki alarm pożarowy? Czemu nikt mi nie mówi, że to są alarmy jakieś pożarowe? Czemu ty się dalej palisz? Uff, nie no serio, dobra. Ty, tu jest latarka. Czym ja to włączyłem? Pod F, jak w Garry's Modzie. A, tu jest okno. Dawaj mi to, dobra. Już to niszczę, niszczę. Dawaj mi to. Co tu jeszcze mamy? Tu. To jest, czemu to wpadło pod wodę? No jak mam to zniszczyć niby? Jest tutaj coś? Nie to. Palnikiem. No tak. Nie. No jak ja spadłem niby w dół? Ja nie mogę. Dawaj, powiedz, że można wejść do tego jachtu. Można, więc dobra. Tutaj palnik. Nie wiem, czy mi go starczy. Dobra. Już chyba starczy. Oj. Dobra, nikt nie zauważy. Czemu tu jest... Dobra, teraz jeszcze... Chciałem to wszystko zniszczyć.
Czemu młotem tego nie mogę zrobić? Więc to też będzie za duże. Aha. Już nie mam palnika, więc zarąbiście. Dobra, dawaj, niszcz to.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
I cofamy, pięknie. Ach, jak ja uwielbiam symulator życia w Polsce. Pięknie. No i tego już nie ma. Coś se zatonie. Otwieramy drzwi, gdzie ty jesteś? Dobra, to te. Ty, grabimy to. To jest drukarka. Dobra, po co ja się męczę? Pięknie. Dobra, tu jest woda. Dawaj. Chodź ty, sejfie. No. Chodź. Ty. Dawaj, no dawaj. To jest safe, chyba safe. Tu mamy go wrzucić do wody. Dobra, nieważne, wrzucamy. Przeturlamy se go. No mówię, symulator życia w Polsce. Macie tu nawet polską flagę, widzicie to? Polska flaga. To jest symulator życia w Polsce, mówię wam. Tak wygląda właśnie życie w Polsce. Kradniecie, niszczycie, no oczywiście nie ja, ale dużo ludzi tak robi. Ja nigdy w życiu nic nie ukradłem. No wrzuć już to do wody.
No i pięknie. Gdzie jest nasz... Gdzie nasza łódka? Tam. Tam my sobie podjedziemy oczywiście. Choć w sumie bym mógł uciekać tu. Dobra. Jak niby mi się zniszczyło z przodu szybka, nie wiem. Ale dobra. Oh yeah. Zmieścimy się? Prawie. No cóż. A ja tutaj już drugi domek zniszczyłem. Oj tak, zamiast od razu spojrzeć, to nie. Więc dobra widzowie. Misja kolejna wykonana, więc jeśli wam się podobało, zostawcie subika i lajka oczywiście. A w dzisiejszym odcinku dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć do następnego odcinka.